Na wiosnę tego roku zarejestrowałem ten właśnie film i pamiętam, że byłem wówczas po prostu zachwycony, no bo wszystko wyszło idealnie, ten kadr jest perfekcyjny. Wilk idzie prosto w kierunku obiektywu w ciągu dnia i pod koniec zerka prosto w oko kamery, dzięki czemu w te jego piękne oczy możemy zajrzeć. No i wówczas postanowiłem, że w okresie letnim, kiedy wokół będzie więcej soczystej zieleni, docelowo będzie świeciło w to wszystko słońce, no nagram coś bardzo podobnego. I zwróćcie uwagę, że nagranie jest niemalże identyczne, ale z tym, że przechodzi tędy inny wilk. Wiedziałem doskonale, że tutaj tych wilków mogę się spodziewać. To jest ich stała ścieżka. Wiedziałem, że mam odpowiednią wiedzę, odpowiednie doświadczenie i umiejętności do tego, żeby coś takiego zarejestrować i po raz drugi możemy zajrzeć w oczy, tym razem innego wilka. I zwróćcie uwagę, to samo miejsce. Tutaj jedyną różnicą jest to, że po lewej stronie widzimy okres wiosenny, po prawej letni. I mimo faktu, iż tak często te wilki tędy przechodzą, to nie zmienia faktu, że inne zwierzęta się tutaj nie pojawiają, bo bardzo często przebywają tutaj sarny, które wręcz w tym miejscu odpoczywają, czują się bezpiecznie, często pojawiają się kuny leśne, no i takimi stałymi gośćmi, stałymi bywalcami są ogromne łosie. I tutaj jeżeli zobaczymy, jakie one są ogromne i porównamy do tego, jak przechodził tędy wilk, no to zobaczymy, jakimi ogromnymi zwierzętami są łosie. Tak naprawdę te wilki są im nieco ponad kolana umowne, więc no to <laughs> łosie są naprawdę ogromnymi zwierzętami. SUBSKRYBUJ, to zupełnie nic nie kosztuje, a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów. Jeżeli film był ciekawy, udostępnij go.